Dzień dobry. <clears throat> Witam w piątek, ósmy dzień grudnia. Zapraszam na poranny przegląd techniczny. Zaczynamy od wykresu euro-USD. Scenariusz na 4-godzinówce najpierw. Układ ze strefą popytową na wysokości <clears throat> mierzenia 50%. Poziom, który mamy wyznaczony tak naprawdę od kilku sesji, swing wzrostowy, na jego podstawie wyznaczamy sobie właśnie te widoczne mierzenia. 50, 1,07, 30, 32 nam tutaj wypada. No i jeśli chodzi o odległość od bieżącego kursu, około 40 pipsów. Czy coś bardziej lokalnego możemy sobie wyznaczyć? No możemy spróbować poszukać, ale tu wchodzimy już w interwały tak naprawdę 15-minutowe, jeżeli ktoś chce. Patrząc po kolejnych współczynnikach też, bo to jest istotne, widzimy, że te wewnętrzne, główne mierzenia, czyli od 3,82 do 61,8, dosyć łatwo przebijane, natomiast te głębokie wewnętrzne czekają na zaksięgowanie. Tam też fajne reakcje wcześniej się pojawiały na tych pułapach cenowych, więc ja bym sobie zaznaczył jedną, jak i drugą strefę, docelowe poziomy że do lokalnego rozegrania pozycji długiej, odpowiednio 1,0768 oraz 1,0762. Idąc dalej, GBP USD, <clears throat> tutaj tak naprawdę na wykresie kabla dwie strefy, a cena znajduje się tak naprawdę w połowie dystansu do zarówno jednej, jak i drugiej strefy. Podobna odległość tutaj do poziomu popytowego, około 90 kilku pipsów. Tutaj podobnie, czyli powiedzmy gdzieś tam zakres 90 kilku do 100 maksymalnie pipsów nas dzieli od zaksięgowania jednej czy drugiej strefy. Układ na korekcie pędzącej 1 do 1, poziom oporu 1,26, 64, 65. No i z szerszego mierzenia jest strefa też na zasadzie korekcyjnej wyznaczona 1,24, 64, poziom wsparcia tutaj na kablu. Także tak to wygląda obecnie. Czekamy na większy ruch w jedną lub w drugą stronę i podejście w techniczne poziomy. USDJPY. Tutaj można powiedzieć, że UJEK znowu nam odpalił i to bardzo mocno, bardzo duży ruch pojawił się wczoraj na sesji amerykańskiej. No zobaczcie, tak naprawdę odnosiliśmy się tutaj do poziomu popytowego, a ten dołek wyznaczony 500 pipsów prawie niżej, także tutaj mocno, mocno nam przywaliło, jeżeli chodzi o zmienność. No i co obecnie? Zawsze po takich dużych ruchach te wykresy tak muszą trochę nabrać kształtu ponownie.
Rozłożę sobie tutaj siatkę na M5. Również oczywiście układ mocno lokalny. No i przykładowo pierwszy ze współczynników, patrząc po też dodatkowych potwierdzeniach, może stanowić fajną okazję. Oczywiście warto zwracać uwagę na dodatkowe potwierdzenia w postaci formacji świecowych na koniec, więc pomimo strefy, pomimo osiągnięcia strefy, to jeszcze nie wystarczy moim zdaniem, żeby w ciemno w takie zagranie wchodzić. 143,66 oczekiwany poziom wsparcia. No układ bardzo lokalny, ale też mam aż 30 pipsów zakresu tutaj. No po tej zmienności, która się pojawiła w dniu wczorajszym, no to te wykresy nieco się zniekształciły i pomimo, że wygląda tutaj to na bliską odległość na M5, na kilka pipsów, no to jest aż 30. No ale to, że zmienność cały czas pozostaje na wysokim poziomie, to gwarancja tego, że dosyć szybko możemy też tą strefę osiągnąć tutaj. Zobaczcie złoto. To, co mówiłem wczoraj na złocie, czyli to, że czekamy na retest, cały czas ten temat jest aktualny. Na ten tydzień nie szykujemy już nic innego, mamy sesję piątkową, zamknięcie tygodnia. Jeżeli jakiś fajny ruch się pojawi na złocie, zejście w okolice 2013 ponownie, no to warto longa rozważyć. Jeżeli będziemy szli w takiej konsolidacji, zobaczcie tak bardzo płasko, jak to się dzieje od kilku sesji, no to trudno, po prostu będziemy czekali na kolejny tydzień i na techniczną okazję w kolejnym tygodniu, no bo tutaj z takiego ruchu, jaki obecnie obserwujemy, nic więcej na złocie na tą chwilę nie wymyślimy.